Ziomek w ogóle w kebabie nam powiedział, żebyśmy nigdy nie trzymali telefonu z tyłu spodni, bo kradną tutaj. Kamisia właśnie sprawdziła, że w ogóle dzielnica, w której mieszkamy, to jest właśnie ta najniebezpieczniejsza dzielnica Omonia, która jest tutaj w całych Atenach.
Ja nie wiem, jak my to zrobiliśmy.
A my się zastanawiamy, czemu jest tyle wykręconych ludzi, którzy się na nas patrzą, chcą nas okraść. Wchodzimy w tą dzielnicę, kurde, naszą. Dobra, jesteśmy już na lotnisku, sprawdzamy sobie właśnie, jak dotrzeć na chatę i wychodzi, że możemy metrem pojechać. Dobra, jesteśmy już w hotelu, mamy kartę i wbijamy.
No spoko jest.
No, fajnie. Standardzik dobry. Pyk, pyk, jakiś telewizorek. Ej, podobne jest ułożenie tej chaty jak... Wiesz gdzie? Jak w Albanii, co byliśmy. Łazieneczka, pyk.
Gdzie jest?
Jest elegancko. Dobra, troszkę się zdrzemnęliśmy. Ja to się się czuję jak nowonarodzony, a ty? Tak dobrze.
Nie, jakoś się źle czuję.
Ja już teraz trochę lepiej, ale dzisiaj jest taki dzionek po prostu organizacyjny. Nie ma turystów, jesteśmy na jakimś uboczu. Jest jakoś brudno i dziwnie trochę tu. Jest mega dużo bezdomnych generalnie. Dużo jest na przykład ziomków, co na przykład se palą ziółko na, w ogóle na chodniku na środku. Albo ćpają jakieś inne dziwne rzeczy. Robią. No jest tak... W dziwnym miejscu chyba wylądowaliśmy. Mam nadzieję, że tak nie będzie wszędzie, bo jest tak troszeczkę nieswojo, no nie?
Się cykam.
Ziomek w ogóle w kebabie nam powiedział, żebyśmy nigdy nie trzymali telefonu z tyłu spodni, bo kradną tutaj.
No.
I żeby trzymać albo w torebce najlepiej, albo w przedniej kieszeni.
Ale fajnie w ogóle, że wiesz, on nawet po angielsku nie umiał mówić, a jakby wytłumaczył nam tak ten.
No. No.
Fajnie, fajnie wytłumaczył.
No ta. Spoko, spoko, ziomek.
A i w ogóle zapłaciliśmy sześć euro za dwa takie spore kebaby. Ciekawe, czy będą smaczne.
Fajnie. No ale właśnie wielkościowo były duże i tak samo ta restauracja miała cztery i osiem opinii na tysiąc ocen. Także w sensie ocenę cztery i osiem na tysiąc opinii. Dobra, proszę Państwa. Plan jest następujący. Jemy sobie. Pewnie sobie coś obejrzymy, jakie w ogóle ja mam włosy roztrzepane, muszę się umyć. Ym, I widzimy się jutro na zwiedzaniu po prostu Aten, najlepszych miejsc. Witamy Was kolejnego pięknego dnia tutaj w Atenach. Świeci słoneczko, jest mega cieplutko, zarąbiście. Szykujemy się teraz do wyjścia, jest tylko problem, że w ogóle nie mamy Żelazka, nie da się ciuchów uprasować i po po pokażę wam, jak Kamisia prasuje. Kamisia, jak ci idzie prostownicą prasowanie? <laughs> Kamisia mówi, że masakra. Hello, hello.
Witamy, kochani. Patrzcie, jaką mam podniecioną sukienkę.
Nie wiem, gdzie tam włożyć, wiesz?
Ale nie mamy żelazka. A teraz idziemy do... albo coś zjeść, albo... Chyba coś zjeść najpierw, no nie?
No, no jest kurde, jest czternasta, jeszcze nic nie jedliśmy. Będziemy sobie, proszę państwa, jeść pizzę.
Ale śmiesznie, że przeszliśmy kawałek dalej niż wczoraj i tutaj jest już bardziej turystycznie niż tam.
No, no. Mamy pizzkę. Szybko sobie jemy i lecimy na zwiedzanko. Dobra, spacerujemy sobie i idziemy teraz do tego Akropolu, tak? Na początek.
Za euro siedemdziesiąt.
Ło kurde, ty, jaka fajna cena.
sześć złotych.
sześć ziko za takiego jakby wrapika. W ogóle tutaj mamy trzydzieści cztery stopnie i jest taki gorąc. Mercedes Taxi, co jest? Patrzcie, jaki fajny widoczek się tutaj zaczyna. Tam w ogóle stoją policjanci z karabinami. Dobra, mamy bilety ogólnie. Jak macie poniżej dwudziestu sześciu lat, to jak macie poniżej dwudziestu pięciu lat, to bilety są za darmo.
dwadzieścia pięć. I z Unii Europejskiej musicie być.
Fajnie, co? I po prostu pokazujesz dowód i dostajesz bileciki i sobie zaraz idziemy zwiedzać. Sporo ludzi jest. A my musimy wejść tam na samą górę. Widać całe miasto dosłownie z góry. Lubię mega takie widoki. Właśnie, że jest gdzieś tak wysoko. I te kolumny taki klimat dają. Zmierzamy, proszę państwa, teraz do świątyni Zeusa. Patrzcie, to można normalnie sobie kupić zioła. Tak o, w kiosku. Thank you.
Jesteśmy w centrum miasta i tutaj już jest ładnie, no nie? Już jest o wiele czyściej i tak, no ładniej o wiele. Idziemy, zostało nam, zostało nam siedem minut.
Do świątyni Zeusa. Dobra, tak wygląda świątynia Zeusa. Ej, w ogóle czajcie, że tą świątynię budowali przez prawie siedemset lat? Ale to jest kurde niesamowite, że takie zabytkowe miejsca jakby ciągle się utrzymują. Budowa w ogóle tej świątyni rozpoczęła się w szóstym wieku przed naszą erą. Czajcie? A skończyli ją budować w sto trzydziestym pierwszym roku w naszej erze.
Siema, idziemy właśnie na stadion w Atenach i opowiedz coś o nim.
Macie ciekawostkę od czata.
A, Stadion Panakejski, czyli Panathinaikos, to naprawdę wyjątkowe miejsce. To starożytny stadion, który jest w całości zbudowany z marmuru i był gospodarzem pierwszych nowożytnych Igrzysk Olimpijskich w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Całkiem imponujące.
Ej, dobra, to akurat ciekawe. Pierwsze Igrzyska Olimpijskie.
Dobra.
Nie no, to trzeba akurat zobaczyć. Idziemy tam. Dobra, jesteśmy na stadionie. Zobaczcie, jak on tutaj wygląda.
Tutaj Kamisia w ogóle jakąś scenę stawiają, patrz, będzie chyba jakiś koncert. Ogólnie to sobie już posiedzieliśmy trochę czasu. Foty porobione. No i co, wracamy ze stadionu. Idziemy sobie po wrapiki te soulwaki.
Ja już jestem głodna, tak szczerze.
Ostatnie ujęcia. Ostatnie fotografie. Ostatnie chwile, proszę Państwa, w Atenach. Jak ty się, Kamisia, z tym czujesz?
Fajnie, bo lecimy, fajne miejsce.
Fajnie? Oj, bardzo fajne. W miejsce lecimy bardzo fajne, także musicie zostawić w tym momencie koniecznie suba tu, komentarz, łapę w górę, bo kurde, w najbliższym czasie będzie takie miejsce odwiedzane i będzie taka podróż, że uhuhu, nie mogę się doczekać jutrzejszego dnia, a ty?
Też.
Ale tak szczerze szacun, zobacz, tak ubranym być na ciepło i stać w jednej pozie, się nie ruszać, to tak szczerze jest ciężkie.
No jeszcze ludzie wokół cię rozpraszają.
Takie coś robić. Patrzcie, jaki kotek słodki. Siema! Kamisia właśnie sprawdziła, że w ogóle dzielnica, w której mieszkamy, to jest właśnie ta najniebezpieczniejsza dzielnica Omonia, która jest tutaj w całych Atenach.
Ja nie wiem, jak my to zrobiliśmy. Wiedzieliśmy, że ta dzielnica istnieje, ale byłam pewna, że ten hotel nie jest w tej dzielnicy.
A my się zastanawiamy, czemu jest tyle wykręconych ludzi, którzy się na nas patrzą, chcą nas okraść.
Tak.
Także nie polecamy tam chaty nigdy brać. Bierzcie bardziej w centrum, gdzieś tutaj po prostu przy tych turystycznych miejscach. Bo jest tam dziwnie. Jaki jest obecnie poziom głodu?
Eee, siedem i pół na dziesięć.
To idealnie, bo jeszcze na chatę mamy z dwadzieścia minut, a właśnie sobie zamówiliśmy chicken with gyros bread, yy, takie soulwaki, jakoś tak to się wymawia. Jest to taki tutaj specjał po prostu grecki. I właśnie sobie czekamy tutaj, o zobaczcie, się robi, pyk. Mamy już, proszę Państwa, jedzonko. Wchodzimy w tą dzielnicę, kurde, naszą. Godzina jest właśnie piąta, a my wychodzimy z chaty. Idziemy odnieść kartę i już czeka na nas fura. Prosto na lotnisko. Jedziemy sobie na lotnisko już.
Fajnie, co?
No mamy dwadzieścia siedem minut. Więc idealnie. A lot mamy o której? Szóstej?
O szóstej dwadzieścia zamknięcie bramek.
Szósta dwadzieścia zamknięcie bramek, a jest piąta.
Piąta trzy.
Piąty trzy. Witamy na Santorini. Właśnie przed chwilą wylądowaliśmy. Będzie mega fajna chata. Mam taką nadzieję, tak się zapowiadało na zdjęciach. Udało się na całkiem spoko przecenie ją kupić. No i zaraz wam ją pokażemy, bo to będzie chyba najlepsza chata, jaką mieliśmy w historii naszych podróży.